Pierwsza Księga Samuela, rozdział dziewiąty. Był pewien mąż z plemienia Beniamina, któremu na imię było Kisz, syn Abiela, syn Serora, syna Bechorata, syna Afiacha, Beniaminity, mąż dzielny. Miał on syna imieniem Saul, młodziana urodziwego. Nie było w całym Izraelu piękniejszego od niego, a o głowę przewyższał cały lud. Kiszowi, ojcu Saula, zaginęły oślice. Rzekł więc Kisz do Saula, swego syna, weź z sobą jednego ze sług i idź szukać oślic. I przeszli przez wzgórza Efraim, przeszli przez krainę Szalisza, ale nie znaleźli. Następnie przeszli przez ziemię Salim i tam ich także nie było. I przeszli przez ziemię Jemini i nie znaleźli. Wreszcie doszli do ziemi Suf i Saul rzekł do swego sługi, który był z nim: zawróćmy, aby ojciec mój, wyrzekłszy się oślic, nie zaczął się martwić o nas. A ten mu odrzekł: wszak jest w tym mieście mąż Boży, jest to mąż czcigodny, wszystko co mówi sprawdza się. Pójdźmy więc tam, a może objaśni nas co do naszej drogi, w którą się wybraliśmy. A Saul odpowiedział swemu słudze: oto jeśli byśmy poszli, to co przyniesiemy temu mężowi? Wszak wyczerpał się chleb w naszych torbach, a podarku nie mamy, aby go przynieść temu mężowi Bożemu. Cóż mamy? Sługa odrzekł ponownie Saulowi, mówiąc: mam tu jeszcze przy sobie ćwierć srebrnego sykla. Tego dam mężowi Bożemu, a objaśni nas co do naszej drogi. Dawniej w Izraelu mawiał każdy, kto wybierał się, aby zasięgnąć rady Bożej: chodźmy do jasnowidza. Albowiem kogo dziś zwie się prorokiem, dawniej nazywano jasnowidzem. Rzekł tedy Saul do swego sługi: dobra jest twoja rada, chodźmy więc. I poszli do miasta, w którym mieszkał mąż Boży. A gdy ruszyli drogą wiodącą w górę ku miastu, spotkali dziewczęta, które wyszły czerpać wodę. I rzekli do nich: czy mieszka tu jasnowidz? A one im odpowiedziały, mówiąc: mieszka. Oto jest przed tobą, pospiesz się, bo teraz właśnie przyszedł do miasta, gdyż dzisiaj lud składa ofiarę na wzgórzu. Gdy wejdziecie do miasta, jeszcze go spotkacie, zanim wstąpi na wzgórze na ucztę ofiarną. Lud bowiem nie rozpoczyna uczty, zanim on nie nadejdzie. On bowiem błogosławi ofiarę, a potem dopiero jedzą zaproszeni. Wstąpcie więc wyżej, gdyż właśnie teraz możecie go spotkać. I wstąpili do miasta. A gdy weszli do bramy miasta, oto Samuel wychodził naprzeciw nich, by wstąpić na wzgórze. Pan bowiem objawił Samuelowi na dzień przed przyjściem Saula, mówiąc doń: jutro o tym czasie przyślę do ciebie męża z ziemi Beniamin.
Tego namaścisz na księcia nad ludem moim izraelskim. On wybawi mój lud z ręki Filistyńczyków, gdyż wejrzałem na mój lud i jego krzyk dotarł do mnie. Zaledwie Samuel spojrzał na Saula, Pan wyjawił mu: to jest ten mąż, o którym ci mówiłem, że będzie panował nad moim ludem. I przystąpił Saul do Samuela w bramie i rzekł do niego: powiedz mi, proszę, gdzie tu jest dom jasnowidza? Samuel odpowiedział Saulowi: ja jestem jasnowidzem. Idź przede mną na wzgórze i będziecie dziś jeść ze mną, a jutro rano odprawię cię i objaśnię ci wszystko, co porusza twoje serce. O oślice zaś, które ci zaginęły trzy dni temu, nie troskaj się, gdyż znalazły się. Do kogóż bowiem, jeśli nie do ciebie i do całego domu twego ojca należy wszystko, co jest pożądania godne w Izraelu? Saul odpowiedział: przecież jestem tylko Beniaminitą, więc z najmniejszego plemienia izraelskiego, a ród mój jest najmniejszy z rodów plemienia Beniamin. Dlaczego takie rzeczy do mnie powiedziałeś? I zabrał Samuel Saula i jego sługę i wprowadził ich do sali i wyznaczył im miejsce najprzedniejsze wśród zaproszonych mężów, których było około trzydziestu. I rzekł Samuel do kucharza: podaj tę część, o którą ci dałem, a o której ci powiedziałem, abyś ją zatrzymał u siebie. Wtedy kucharz przyniósł udziec wraz z tym, co było na nim, i położył go przed Saulem. A Samuel rzekł: oto, co pozostało. Połóż to przed sobą i jedz, gdyż na odpowiednią chwilę został on dla ciebie zachowany, abyś go spożył z zaproszonymi. Jadł Saul w tym dniu z Samuelem. A gdy zeszli ze wzgórza do miasta, pościelono w Saulowi na dachu i zasnął. A gdy wzeszła zorza poranna, zawołał Samuel na Saula śpiącego na dachu, mówiąc: wstań, a odprawię cię. I wstał Saul i wyszli obaj, on i Samuel na dwór. A gdy zeszli ku granicy miasta, rzekł Samuel do Saula: powiedz słudze, aby szedł przed nami, a gdy pójdzie, ty zatrzymaj się na chwilę, a ja ci wyjawię słowo Boże.